No teraz przejdziemy do tylniego koła. Najpierw może skoki w miejscu na tylnym kole, które są łatwiejsze z tego względu, nie trzeba koordynować hamulca z naciśniętym na pedały. Wykonuje się to na zaciśniętym hamulcu i po prostu steruje się tylko za pomocą tułowia i górnej obręczy barkowej i poprzez ustawienie ciała. Łatwo właśnie te skoki robić na początku na lekkim wzniesieniu, kiedy przód jest troszkę wyżej. Może być lekko z górki, wtedy łatwo się cofać do tyłu na tym kole na zaciśniętym hamulcu. Teraz kolega może pokaże już przerzuty tak zwane koordynowane, skoki na tylnym kole do przodu. To już jest trudniejsza sprawa z tego względu, że trzeba skoordynować tutaj pracę tylnego hamulca z pracą nóg na pedałach, to znaczy w momencie, kiedy naciskamy na pedał, zwalniamy tylny hamulec, po czym go oczywiście zaciskamy. Zaciskamy go po to przede wszystkim, żeby tylnie koło nie odjechało i nie wylądowaliśmy na plecach, no i po to też, żeby po prostu zatrzymać się w danym miejscu i na danej krawędzi.